Witam Państwa bardzo serdecznie. Nie widzicie się teraz z Dominikiem i Igą, dlatego że oni jeszcze tak naprawdę nie wiedzą, co to jest za odcinek. Wiedzą po prostu, że jutro nagrywamy, bo jesteśmy dzień przed nagraniami odcinka. Wiedzą po prostu, że jutro nagrywamy odcinek, ale jeszcze nie wiedzą jaki. Jutro dopiero będę im tłumaczył, na czym ten... Nagrywam dla widzów. I tak, generalnie wymyśliłem, że będziemy nagrywać coś takiego, że będą mieli w pudełku umieszczone różne rzeczy i będą musieli zgadnąć je po dotyku. Nie będą widzieli, co jest w pudełku. Teraz widzicie przebitki, jak wymyślałem i jakby robiłem konstrukcję tego pudełka, można powiedzieć. Że nie śmiejcie się ze mnie, bardzo proszę, bo nie jestem zbyt dobry w rzeczach technicznych i manualnych. Także generalnie dramat. Robiłem to półtorej godziny. Możecie się domyślić, jakie miałem nerwy później już. Ja no, ktoś mi musi pomóc z tym, przecież to jest jakiś żart. Witam was dnia kolejnego, dla was to była sekundka, dla mnie troszkę więcej. Ponad doba minęła, jest godzina dwudziesta druga siedem. E, czekam jeszcze na Dominikę, na, na Dominika Igę, sorki, już jest trochę późno. No i co, generalnie jesteśmy trochę w, w trochę innej scenerii niż zazwyczaj. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Stwierdziliśmy, że skoro było dzisiaj bardzo ciepło, to, to nagramy to po prostu dzisiaj na dworzu. Mam przygotowane rzeczy tutaj w torbach, które będą zgadywać właśnie w tej konstrukcji, którą widzieliście przed chwilą, którą aż tak bardzo się męczyłem, żeby zbudować, ale coś tam się udało zrobić. Mamy coś takiego, nawet nie wiem jak to nazwać generalnie, więc myślę, że oni też będą mieli problem, żeby w ogóle po dotyku stwierdzić, co to jest, więc może być naprawdę, naprawdę niezły ubaw dzisiaj na odcinku. Czekamy na nich. Czekam, o właśnie chyba dzwonią, więc miłego oglądanka. Halo?
Dobry wieczór Państwu. W dzisiejszym odcinku będziemy z tego oto czegoś wyciągać przedmioty i
Nie wyciągać. Będziemy zgadywać, co tam jest. Po dotyku dłonią będziemy rozpoznawać przedmioty, jakie tam leżą. Mam nadzieję, że to będą tylko przedmioty.
ona ma nadzieję, że tam nie będzie nic w tym pudle żywego.
Ja mam nadzieję, że tak, że tam nie będzie nic żywego, że mnie nic nie ugryzie.
Co żyje?
I że...
Słuchajcie, a tak jak ogólnie piszecie nam komentarze, co tam u nas, jak tam na kanale. No na kanale jest wszystko, oprócz tego, że <laughs> brakuje oglądalności, to wszystko jest okej. <laughs> Ale mam nadzieję, że w okresie jesienno-zimowym się to zmieni. Także działamy. Nie wiem, ty kochanie pierwsza startujesz? A, i tego babola ogólnie jeszcze to zmontował yy, Połatyński Kasper, nasz kamerzysta, nie? Na Instagramie kapicy, kapi, kapicyka, także możecie mu za to coś pocisnąć tam delikatnie, on się nie pogniewa.
Gdzie kartony są dostępne wszędzie.
No trzy, a, tak? Nie, dobra.
No, nie wiem. <laughs> Ja nie umiem w to grać.
No, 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 to kamień, nożyczki, papier, nie?
No, dobra.
Remis?
No.
Przegrałaś. Ty pierwsza jedziesz. Jaki, jaki robak? O matko!
Jezu! Kasper, wiesz, że się na ciebie obrażę?
No kurwa. <laughs> Co to jest?
Nie, boję się to, bo... <laughs> Boję.
No.
No powiedz.
Ja, my się nie znamy przecież. <laughs> Co ty chcesz ode mnie?
To jest... To jest taka zabawka yy, dla dzieci. Taka slajmowa. W sensie nie slajmowa, tylko kudłacz.
<laughs> Kudłacz, kurwa. Tak, kudłacz. Hechłacz.
<laughs> Zabawka gumowa z dzyndzlami, no.
Przyjemne.
Ja bym generalnie zaliczył to.
Pomieszanie kurwy z procą. <laughs>
Nikodemowi się to będzie podobać.
Słuchajcie, <clears throat> tak poza konkursem jeszcze, no nie? Zadajecie nam bardzo dużo pytań, e, jak sobie poradzić w związku, jak tam sobie radzić ze zdradami, z takimi rzeczami, a my, jako że jesteśmy taką bardzo doświadczoną parą i nie...
Ale doświadczono w czym?
No we wszystkim oprócz zdrad, nie? I misiaczku, jesteśmy tyle lat ze sobą, że postanow- postanowiliśmy na naszym kanale poświęcić jeden odcinek w tygodniu na to...
Jak jeden odcinek w ty- w tygodniu? Jeden odcinek w miesiącu.
Może będzie to jeden w tygodniu, może jeden na dwa tygodnie. W każdym bądź razie będziemy z Misią po prostu...
Możemy odpowiadać na wasze pytania. Jeśli...
Możemy odpowiadać na, regularnie, po prostu cyklicznie na wasze pytania, ponieważ dostajemy ich bardzo dużo i będziemy robić takie odcinki, które będzie, będą polegały na tym, że będziemy się, mimo tego, że się nie widzimy i nie znamy, będziemy starać się po prostu rozmawiać z naszymi widzami na różne tematy. Na tematy takie prawdziwe, życiowe, również na tematy zbyteczne. W każdym bądź razie na naszym kanale pojawi się taka seria.
Jak macie jakieś pytania do nas konkretnie, to piszcie w komentarzach.
Piszcie w komentarzach.
Będziemy wybrane losować, tak?
Tak, i odpowiadać.
I odpowiadać.
No takie Q and A, question and answers. Yes? Marlboro, yes, okay.
Uff.
No.
Dobra, panie question and answer, please turn around.
<laughs> Turn around. Around the world. Around the world.
Tak, już.
To jest zakalec jakiś na pewno. Dla mnie wiem, że to jest jakiś na pewno ciężki zakalec.
Jak nie będziesz wiedział na przykład, co to jest, to możesz to jeszcze mocniej sprawdzić.
No. Eee, to jest paczuszka z y, jakimiś słodyczami. Prawdopodobnie są to orzeszki jakieś. Można wyjąć? Otworzyć?
Można. Możesz nawet spróbować, żeby powiedzieć konkretnie. Ale nie możesz patrzeć, możesz spróbować.
Bez smaku takie.
No to... <laughs> No to...
Kurwa, to jest karma dla ryb. Tak? Tak?
Nie, nie zaliczam.
Nie.
Karma dla świnek.
Nie, nie zaliczam. Już miałeś swoją ostatnią.
A, a, to jedna odpowiedź tylko jest ta prawidłowa.
No. To jest...
Co za gówno?
Oj, Azorku!
No ale co to jest?
Azorku! Karma dla
To jest dla kota korma? Karma? Ta. Nie, jak będziemy wracać, to zjesz to po drodze. Co do, co do sztuki. <laughs> To jest, powiem ci, straszne. Nie chciałbym tego, ja tego nie chciałbym mieć w rękach.
No weź.
Naprawdę. Ja nie wiem, czy to martwe jest, czy żywe. Ja bym tego w rękach nie chciał mieć.
Nie żartuj.
Hał, hał! <laughs> To żywe jest, czy?
Już chyba nie.
Mm, to jest owoc jakiś. Awokado.
Tak.
No.
Skąd wiesz? Kategoria? Chusteczki nawilżane.
Zgadłaś.
Dobrze. Dobrze.
Miałem powiedzieć podpaski. Zgadnie, kur... Zgadnie, zga, zgadnie, bo ona to kupuje. <laughs> Tylko w innym kolorze.
Włosy jakieś. Czekaj. Ten, no dopinka włosów.
No to proste dla niej. To macie, wy macie jakąś spółę.
Dopinka włosów.
No.
Możesz. Możesz, no.
Jeszcze kolor musisz zgadnąć.
Że mi jakiś prąd nie pierdolną albo co. Dobra, bo ja takich rzeczy to się boję. To jest długopis albo ołówek, albo flamaster maskotka.
Ostateczna odpowiedź to?
Długopis maskotka.
Dobrze. Fajny?
Tak, masz w prezencie ode mnie.
Fajnie. Możesz.
No zawsze. <laughs> Więcej nie dostaniesz. <laughs> W nawiązaniu, w nawiązaniu do rozmowy nie, nie dostajesz nic.
Słuchaj, coś ci powiem. Jak będę chciała, jak będę chciała, to będziesz z tym w ryju zwracał.
<laughs> Po drodze będzie coś? Co?
Będzie.
Będzie siarabara po drodze czy nie? Co? Dasz po drodze wpuścić kreta?
Już? Już?
<laughs> Chyba nie zgadniesz.
Już.
Już. No co?
Mogę to dotknąć?
No, no, no musisz tego dotknąć. No ale się pytasz, to musisz to dotknąć przecież, człowieku. A się narobiło, nie? Ręce będziesz myła trzy miesiące po tym.
Pasztet. Mogę powąchać? Pasztet.
Nie wiem, jak ty zgadujesz takie rzeczy.
Teraz co mam z tym zrobić? Brudne.
Ja lubię pasztet, daj.
<laughs>
Ja lubię, wiesz co? Możesz zjeść mango z pasztetem?
Dobra, teraz te chusteczki, co tam były do zgadywania.
Ten pasztetem zjadł. Jo. Taśma klejąca. No izolacja, taśma klejąca. O kurde, plaster.
Plaster.
Plaster medyczny.
Nie.
A co to jest?
To jest plaster z woskiem do depilacji włosów.
No to weź to zgadnij, ty. No kurde, to jest mega trudne dla mnie, mega ciężkie.
Dawaj, chodź sprawdzimy, czy działa. Uwaga, trzy, cztery.
A! Kurwa, boli! A, to, to jest i łatwe i tu...
Nic nie podpowiadaj, dawaj.
Ale nie, nie
No możesz,
Dobra,
podpowiadaj, bo
możesz.
dobra, dobra.
będą później widzowie mówić, że nie podpowiadałeś.
Dobra, już nic.
Możesz.
Chciałem tylko powiedzieć, że nie powiem nic, znowu nie mogę. <laughs>
Pułapka na myszy może tam być.
Ale się czaisz, daj spokój.
Dobra. <clears throat> Nie, no dobra. No, ta szczotka do kibla. <laughs> Inaczej tak zwane berło.
No niby ładne, no ni, kurde, no niby łatwe, niby trudne, no ale no zgadłaś, no.
No.
Możesz.
Coś mega trudnego pewnie, tak? Trudne?
Ja nic nie mówię. <clears throat>
Co to kurwa jest? Wiem co to, kondom.
Zużyty. Idź, nie dotykaj mnie. Trzeba tam coś, trzeba tam coś zapchać.
Teraz go zjesz. <laughs>
Weź, spadaj z tym! Au! I stąd, bo cię czymś rzucę za chwilę. Już?
Już.
O Boże, <laughs> się przestraszyłam, bałam się, że...
Powinnaś zgadnąć od razu.
Co ty wsadziłeś?
Dawaj, bo mnie komary żrą.
Ogórek!
Dawaj, bo mnie komary żrą.
Ogórek.
Ale jaki?
Co?
A jaki? Nie no, panowie i panie. Kierownica, tylko nie wiem od czego. Od Audi.
Brawo!
Brawo.
Ja mam szajbę na punkcie samochodów, ludzie.
Na sprzedaż, jakby ktoś chciał, to
Śmietana nie, bo jest za bardzo chyba zalepka.
Dobra, no co, nie zgadłaś.
No nie.
Musztarda.
Miałam powiedzieć, że musztarda.
No.
Miałam powiedzieć.
Generalnie daję ci rzecz, którą nieraz w życiu widziałeś.
No. No.
Na pewno.
No.
I to jest y, często na różnych odcinkach u nas. U nas i na stronkę Ekipie i... To taką podpowiedź.
No a to jest, pod... to jest podpowiedź?
Tak.
No dobra, mogę?
No.
To jest e, reflektor taki... E, reflektor taki, no do na, nagry- światło. Re, reflektor do nagrywania odcinków, do czegoś takiego. Także słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj kończymy ten odcinek. Ja jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam z misią.
Tak, oczywiście pozdrawiamy serdecznie.
Tą tradycję przenoszę z kanału Strong Ekipa, na którym też dla Was jestem. I pamiętajcie, zadawajcie nam pytania w komentarzach, na które, na które będziemy się starać odpowiadać.
Będziemy na nie odpowiadać.
Tak jak powiedziałem już wcześniej, zrobimy taką serię odcinków na kanale, że będziemy starać się z Wami rozmawiać, mimo tego, że jesteście po drugiej stronie, stronie ekranu.
Yy, serdecznie Was zapraszamy do lajkowania, komentowania.
Podobało się?
Dajcie znać, czy Wam się podobało.
Jak się podobało, zostawcie subika. Pamiętajcie, zawsze jesteśmy z Wami, jesteśmy dla Was. Dziękuję.
Pozdrawiamy Was serdecznie.